Właściwie każdy przedmiot stary, zniszczony, jaki otrzymuje do renowacji, to jest to pewnego rodzaju magia. Dostaje rzecz, można powiedzieć czarną, która kiedyś była srebrna. W okresie użytkowania zostało starte już pozłocenie, posrebrzenie. Te przedmioty przeważnie są wykonane z mosiądzu bądź z miedzi, więc te metale pokrywają się patyną, zmieniają kolor, matowieją. No a po odnowieniu odzyskują swój blask. Jest nowa powłoka złota czy srebrna. No więc dla wielu osób jest to proces magiczny. No to musimy wrócić do połowy lat 70., gdy skończyłem informatykę. Byłem młodym człowiekiem, chciałem się usamodzielnić, założyć rodzinę, a wtedy w tym zawodzie były to bardzo malutkie pieniądze. Ponieważ od dziecka interesowałem się modelarstwem, w czasach licealnych zajmowałem się szopkarstwem, więc miałem jakieś predyspozycje do prac precyzyjnych. No, zebrało się konsylium rodzinne i stwierdziło, że no to może spróbujesz w tym zawodzie. No i spróbowałem, a jak spróbowałem, połknąłem bakcyla. Koziołki w dawnych czasach ustawiano na stole taki koziołek i sztućce układało się na koziołku, żeby nie pobrudzić obrusa. No jeszcze są domy, które tego typu zwyczaje kultywują. No i właśnie tutaj mamy cały zestaw koziołków do posrebrzenia. Możemy to dzisiaj zrobić. Musimy to wszystko połączyć.
Tutaj mamy wannę. Mówimy wanna, to się jednoznacznie ludziom kojarzy, ale w tym przypadku jest to pojemnik, emaliowany garnek, taki jak do robienia bigosu chociażby można użyć. W trakcie procesu srebrzenia i złocenia kąpiel musi być wprawiona w ruch, dlatego mamy również mieszadło, które powoduje ruch kąpieli, no i całe elektryczne oprzyrządowanie, ponieważ proces złocenia odbywa się pod wpływem prądu. W czasie złocenia czy srebrzenia prąd przenosi, mówiąc tak bardzo obrazowo, z elektrody wykonanej z czystego kruszcu złota bądź srebra, jak gdyby prąd przenosi te cząsteczki, jony srebra bądź złota na drugą elektrodę. Drugą elektrodą jest przedmiot, który pokrywamy złotem i srebrem i w tym procesie właśnie osadza się już metaliczny kruszec, srebro bądź złoto na przedmiocie. Tak wyglądał przedmiot przed procesem srebrzenia. Tak wygląda bezpośrednio po wyjęciu z wanny, a tak po wstępnym polerowaniu, poszczotkowaniu. Dużo satysfakcji daje ten moment, gdy klient przychodzi odebrać przedmiot, który powierzył do odnowienia i widać zachwyt w jego oczach, często również wyrażany. Spotykałem się z sytuacjami, gdzie klient nie wierzył, że ja mu oddaję ten sam przedmiot. Mam klientkę, już kilka lat współpracujemy, bardzo sympatyczna pani, która jest zakochana w kolorze złotym i chciałaby wszystko, co jest metalowe w domu, mieć pokryte złotem. No, współpracę naszą rozpoczęliśmy od złocenia armatury łazienkowej i kuchennej.
Tak się to pani spodobało, że od tego czasu przynosi mi co pewien czas różne przedmioty do złocenia, no nietypowe jak dla przeciętnej osoby, a mianowicie są to na przykład okucia mebli, zawiasy do mebli, kratki wentylacyjne w mieszkaniu, metalowe wykończenia kominka, jaki posiada, również meble metalowe, zydelki, stolik malutki metalowy pozłacałem. No więc no jest to troszkę nietypowe zlecenie, no ale i takie zlecenia wykonujemy. No wczoraj miałem właśnie taką historię, że klientka odbierała wykonaną pracę i skwitowała, przepraszam, to będzie trochę może samochwalstwo, ale skwitowała, że lubi do mnie przychodzić, ponieważ tu jest tak spokojnie, ja się nie spieszę, że spokojnie może ze mną porozmawiać, wyjaśni jej co i jak. Więc no to jest dowód na to, że chyba mnie ta praca uspokaja, a nie denerwuje.